Reprezentacja Polski już od wielu lat pełni w światowym futbolu rolę co najwyżej przeciętniaka. Mimo to w wypowiedziach kibiców przeważa ton, z którego wynika, że oczekiwania wobec naszej kadry są duże, a często wręcz wygórowane. Po przegranym meczu z drużyną ze światowej czołówki można z komentarzy odnieść wrażenie, że sami do tej czołówki należymy. Spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, skąd to się w ogóle bierze i na ile takie podejście jest słuszne. Witam Was bardzo serdecznie, kolejna dawka futbolu bez cenzury. Z tego miejsca wszystkie nowe osoby zachęcam do kliknięcia czerwonego przycisku. Zbliżamy się do stu tysięcy. A teraz przechodzimy do meritum. W ostatnich latach głównym czynnikiem zwiększającym wymagania wobec reprezentacji jest Robert Lewandowski. Piłkarza tej klasy nie mieliśmy od czasów Orłów Górskiego, o ile w ogóle. Kapitan kadry stał się jednym z najlepszych piłkarzy świata. W Bayernie bił strzeleckie rekordy jeden za drugim, a teraz ma udane wejście do Barcelony, jednego z największych klubów świata. Oczekiwania wobec Lewandowskiego w reprezentacji są więc także ogromne. Kibice spodziewają się, że nasz kapitan wygra mecz w pojedynkę, zupełnie zapominając, że nie jest to typ zawodnika, który sam przejmie piłkę, przedrybluje kilku rywali i zdobędzie gola. W dodatku jako najbardziej znany gracz naszej kadry jest najczęściej najmocniej pilnowany przez obrońców. Oczywiście nie można też zapominać, że w klubie ma wsparcie dużo bardziej jakościowych partnerów. A mimo to został najlepszym strzelcem w historii naszej reprezentacji i wielu zapomina, że bez niego nie byłoby Polski na wielkich turniejach. Lewandowski to bez dwóch zdań największa gwiazda drużyny, ale jednak nie jedyna. Są też inni piłkarze, którzy swoimi występami w najsilniejszych ligach sprawiają, że można oczekiwać od nich czegoś więcej w reprezentacji. Piotr Zieliński odgrywa coraz poważniejszą rolę w Napoli, gdzie wyrasta na lidera zespołu. W reprezentacji wciąż ma sporo do udowodnienia, choć w ostatnim czasie coraz częściej widzimy w koszulce z orłem na piersi takiego ziela, jakiego znają w Serie A. W innym czołowym klubie tej ligi, Juventusie, gra dwóch Polaków, Wojciech Szczęsny oraz Arkadiusz Milik. Pierwszy z nich jest ważnym punktem drużyny z Turynu. Milik z kolei już od dawna ma przypiętą łatkę piłkarza, który w kadrze ciągle pudłuje. Niestety ostatni mecz z Holandią pokazał, że ta opinia nie przylgnęła do niego przypadkowo. W drużynie narodowej przewijają się także inni ciekawi gracze. Należą do nich z pewnością Jakub Moder i Krystian Bielik. Obu dręczą jednak kontuzje, które stają im na przeszkodzie w wejściu na wyższy poziom.
Jan Bednarek, Przemysław Frankowski czy też Sebastian Szymański to z kolei solidni gracze, jednak nie da się ukryć, że do klasy piłkarzy z czołowych reprezentacji świata sporo im brakuje. Dobrze rokują wprawdzie Nikola Zalewski i robiący ostatnio niesamowite postępy Jakub Kiwior, jednak wciąż to są zbyt mało doświadczeni gracze. Oczekiwania wobec reprezentacji Polski biorą się głównie z sentymentu. Kibice, a przede wszystkim media w Polsce uwielbiają żyć przeszłością. Nieustannie karmieni jesteśmy opowieściami o Orłach Górskiego i ich występach sprzed pół wieku. Jeśli czeka nas mecz z Anglią, to bez wątpienia przez wszystkie media przewinie się fraza zwycięski remis na Wembley. W prasie sportowej lub w internecie często przy okazji rocznic przewijają się wspomnienia odległych sukcesów, medali na mundialu lub igrzysk olimpijskich. Potrafimy przez lata wspominać pojedyncze mecze, nawet eliminacyjne, jak ten z Portugalią przed Euro dwa tysiące ósmym. Udany turniej Mistrzostw Europy w dwa tysiące szesnastym sprawił natomiast, że nie trzeba sięgać dekady w przeszłość, by przywoływać dobre chwile. Zapominając przy tym, że we współczesnym futbolu sześć lat, które minęło od tamtego turnieju, to wieczność. Media głównego nurtu wydają się też nie posiadać umiejętności obiektywnej oceny reprezentacji, zwłaszcza w zapowiedziach przed meczami oraz turniejami. Nie uświadczymy wtedy w telewizji rzetelnej oceny szans naszej kadry. Dostaniemy raczej hura optymistyczne zapowiedzi wspaniałych wyników pełne lekceważenia przeciwników. Zwłaszcza gdy nie należą oni do ścisłego grona faworytów do zdobycia mistrzowskiego tytułu. Przykładem choćby stawianie nas w roli faworyta przed Euro dwa tysiące dwunastym, mowa oczywiście o zajęciu pierwszego miejsca w grupie, czy to samo podczas mundialu w dwa tysiące osiemnastym. Często nie doceniamy takich rywali jak Kolumbia czy Senegal, o czym świadczy choćby słynny wpis na Twitterze Tomasza Hajty. I to jest właśnie główny problem. Środowisko piłkarskie, które nie śledzi na co dzień poczynań klubowych, tylko skupia się głównie na występach reprezentacji, nie jest odpowiednio doinformowane i uważa, że Kolumbia czy Senegal są drużynami gorszymi od naszej, a tymczasem rzeczywistość brutalnie nas weryfikuje. W ten sposób są oni przekonani, że porażki czy nawet remisy z naprawdę silnymi zespołami są dla nas kompromitacją i wpadką. Zwłaszcza że tygodniami przed Mistrzostwami Świata czy Europy widzowie karmieni są nieustannymi raportami ze zgrupowania, analizami, przewidywaniami i tak dalej. Oczywiście wszystko w niezwykle optymistycznym tonie, bez choćby odrobiny obiektywizmu. Podobnie wyglądają zresztą raporty o występach polskich piłkarzy za granicą. Każdy udany mecz, każdy gol czy też asysta są wyolbrzymiane w krajowych mediach. Wystarczą pojedyncze występy, by kreować naszych reprezentantów na gwiazdy swoich lig. I tutaj doskonałym przykładem jest Przemysław Frankowski, który w poprzednim sezonie Ligue jeden na pewnym etapie rozgrywek miał lepsze statystyki niż Leo Messi, I oczywiście co robiła polska prasa? Przedstawiała Frankowskiego jako piłkarza lepszego od Argentyńczyka. Wiadomo, że osoby, które śledzą na co dzień poczynania nie tylko najsilniejszych lig świata, tylko także interesują się taką ekipą jak Lens, zdają sobie sprawę, że jest to artykuł, który został opublikowany z wielkim przymrużeniem oka, jednak osoby, które nie śledzą na bieżąco tego typu rozgrywek i skupiają się jedynie na meczach Polaków, mowa tutaj o reprezentacji, uznają, że jest tutaj jakiś element prawdy. I tak jak mówię, jest to najgorszy problem, jeśli chodzi o przedstawianie polskich zawodników w mediach sportowych w naszym kraju, bo po prostu społeczeństwo jest bardzo, ale to bardzo niedoinformowane. Temu wszystkiemu towarzyszą nieustanne spekulacje transferowe łączące zawodników z największymi klubami świata i opowiadające o rekordowych transakcjach, które wkrótce mają zapaść. Żeby doprecyzować, informowanie o udanych występach Polaków w silnych ligach samo w sobie nie jest niczym złym, jednak od razu sprawia, że oczekuje się od nich równie spektakularnych występów w kadrze. Tymczasem jest to zupełnie inne granie. Zmianie ulega taktyka, zadania boiskowe, a przede wszystkim ma się wokół kolegów, z którymi trenuje się raptem kilka razy w miesiącu, a nie na co dzień. Oczywiście ci najlepsi gracze powinni się łatwo adaptować do zmian, ale w kadrze nie brakuje mniej klasowych zawodników, którzy często nie nadążają za liderami. Kolejny raz było to doskonale widoczne w niedawnym spotkaniu z Holandią, kiedy Piotr Zieliński, Nikola Zalewski i Robert Lewandowski tak naprawdę starali się grać w trójkącie, a siedmiu pozostałych piłkarzy nie wiedziało, o co chodzi. I tutaj przechodzimy do kolejnego istotnego zagadnienia, czyli wyszkolenia w naszym kraju. Szkolenie piłkarskie w naszym kraju od lat stanowi problem. Wielu piłkarzy z Polski po wyjeździe za granicę podkreśla w wywiadach, jakim szokiem była dla nich zmiana treningów. Intensywność sprawia, że przystosowują się do zagranicznych standardów bardzo długo, albo wręcz nie dają sobie z nimi rady. W naszym kraju zbyt mały nacisk kładzie się na technikę. Różnicę w wyszkoleniu uwidoczniło pojawienie się w kadrze Matiego Casha i Nikoli Zalewskiego, urodzonych odpowiednio w Anglii i we Włoszech. Ale nawet Jakub Kiwior, który do Belgii trafił mając szesnaście lat, udowodnił, że nawet nastolatek szkolony przez kilka lat za granicą może wyróżniać się na tle zawodników piłkarsko wychowanych w kraju. Słabe szkolenie w Polsce jest niezrozumiałe, gdy weźmie się pod uwagę, że jest to nasz sport narodowy. To do tego sportu garnie się większość młodych chłopców. Wielu sportowców z innych dyscyplin swoją przygodę ze sportem zaczynało od trenowania właśnie piłki nożnej.
Jest więc spośród kogo wybierać talenty i szlifować je. Tylko brakuje fachowców, którzy te perełki potrafiliby wypatrzeć. W piłce dziecięcej i młodzieżowej często wyniki oraz ambicje trenerów czy też rodziców stawiane są ponad rozwój młodego zawodnika. W dzieciach zabijana jest kreatywność poprzez komendy nie kiwaj, nie ryzykuj, nie strzelaj. Sami chyba doskonale wiecie, o czym mowa, jeśli chociaż raz w życiu pojawiliście się na treningu drużyny młodzieżowej w profesjonalnym klubie piłkarskim. Wyrabiane są nawyki bezpiecznej gry, podania do najbliższego kolegi, brak dryblingów. Później w dorosłym futbolu te braki w wyszkoleniu technicznym widoczne są na tle piłkarzy z lepszych piłkarsko krajów. Widać to nawet po wyróżniających się pod tym względem hiszpańskich zawodnikach trafiających do ekstraklasy, którzy w swojej ojczyźnie rzadko przebijali się choćby do drugiej ligi. W kadrze widzimy też bardzo często przywiązanie do nazwisk. I to niezależnie od selekcjonera. Rzadko któryś z nich jest w stanie zaryzykować i śmielej postawić na nowicjuszy. Faktem jest, że Czesław Michniewicz potrafił powołać zawodników, których niewielu fachowców przewidywało, ale on sam wysyła stałe nominacje do kadry dla zawodników będących w słabej formie lub grających sporadycznie. Symbolem tego stał się Grzegorz Krychowiak, który, umówmy się, najlepsze lata ma już dawno za sobą, a mimo to wciąż jest powoływany do kadry i w większości przypadków do pierwszego składu. Wszystkie te czynniki sprawiają, że reprezentacji Polski daleko nie nawet do czołówki światowego futbolu, ale mimo wszystko do miana solidnego średniaka. Oznacza to, że sam awans na Mistrzostwa Świata to wynik na miarę naszych możliwości, a każdy najmniejszy sukces na turnieju można już uznawać za wartość dodaną. Światowa czołówka już dawno nam odjechała i przewyższa nas pod każdym możliwym względem. Nasze miejsce w światowej hierarchii futbolu doskonale oddają słowa Wojciecha Szczęsnego wypowiedziane w trakcie Euro dwa tysiące dwudziestego. Nie jesteśmy w stanie wyjść na Hiszpanię i przewyższyć ją jakością piłkarską. Prawdopodobnie nie jesteśmy w stanie tego zrobić nawet ze Szwecją. Musimy zaakceptować, że nigdy nie będziemy najlepszą drużyną świata. Piłkarze zdają więc sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy zespołem zdolnym do regularnej walki z najlepszymi, a nasze miejsce jest pośród średniaków światowego futbolu. Czas by na dobre zaakceptowali to także kibice. Zachęcam Was oczywiście do dyskusji w komentarzach, jakie Wy macie zdanie w tym temacie, podzielcie się nim pod spodem, a nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się i do usłyszenia.